Witam Państwa bardzo serdecznie po raz kolejny. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. I dzisiaj chciałam Wam zaproponować, abyście właśnie taką papierową torebkę y, ozdobili filcami, żeby to była torebka na prezent z okazji Mikołaja. Także ja bym prosiła, żeby każdy najpierw sobie popatrzył, jak ja to robię. Mikołaja sobie robię najpierw oczywiście białą brodę. Odrysowuję sobie, każdy ma jakiś kwiatek, także odrysowuję sobie kółko z podstawki. Później z tej podstawki rysuję sobie kształt brody. Czyli zaczynam od środka. Najpierw rysuję jeden ząbek, potem drugi, potem trzeci, czwarty i ten musi taki być długi, żeby to była broda połączona z włosami. I to samo robimy z drugiej strony. Kiedy już mamy narysowane, wycinamy. Jeżeli wytniemy, odrysowujemy na białym filcu. Rysujemy sobie. Tak. Jeżeli zrobiliśmy brodę, teraz wycinamy sobie. Jeżeli jest filc cienki, bardzo łatwo idzie. Jeżeli jest grubszy filc, to mamy troszkę problemów z cięciem, niestety. Wycinamy mikołajkową brodę. Jeżeli już będzie broda, za chwileczkę zajmiemy się czapeczką i twarzą Mikołaja. Tak, mamy już brodę.
Następnie, proszę Państwa, skoro jest broda, to musimy mieć czapkę. I tu chciałam pokazać, mam dwa szablony, albo taka całkiem prosta, zwykła czapka, albo tu jest taka czapka troszeczkę inna. Ja myślę, że chyba zrobię tą taką bardziej wymyślną czapkę, odrysowuję na czerwonym. I gdy odrysuję, to wycinam. Jest odrysowana. Wycinamy. Troszkę jeszcze podocinam tam, gdzie widać markera. To wycinam, żeby go nie było widać. Tak. Mam już mikołajkową czapę, ale co to by była za czapka, gdyby nie miała kożuszka. Także z białego filcu jeszcze wycinam kożuszek. Kożuszek mam w takim kształcie. Także odrysowuję sobie znowu biały kożuszek do czapki. Wykorzystuję filc, który miałam. Tak. I wycinamy.
I będziemy mieli do przyklejenia już kolejny kawałek. Moi drodzy, wiadomo, jeżeli jest czapka Mikołaja, Mikołaj musi mieć pompon. Także wycinamy pomponik do czapki mikołajkowej. O, zrobiłam mu taki duży pompon. Państwo robicie według uznania. O, mój pompon będzie taki wielki. Dobrze. Jeżeli mamy Mikołaja, to teraz wypadałoby mu zrobić twarz. Buzię mu robimy z takiego kremowego koloru. Odrysowujemy i robimy buzię. Sobie uprzątnę troszkę, żeby mi nie przeszkadzały moje szablony. I rysuję sobie twarz. Mamy twarz Mikołaja. Tak, twarz już też mamy. Ale cóż to by był za Mikołaj, gdyby nie miał wąsów. Także z tych kawałeczków robimy jeszcze Mikołajowi wąsy. Wąsy to jest inwencja twórcza. Można sobie zrobić takie ptaszki, można sobie zrobić proste wąsy. To zależy, jakie komu się podobają i jakie kto potrafi wyciąć. O, ja już jeden wąs mam. Teraz wytniemy mu wąsy, drugi wąs. Tak, jeden wąs. I wytniemy mu drugiego wąsa.
Jeżeli Państwo chcecie, żeby wąsy były dokładnie takie same, można filc złożyć na pół i dwa wąsy wyciąć naraz. Nie za, na tym za bardzo nie zależy, mają to być prace indywidualne, zresztą każde rękodzieło jest piękne, także mój będzie o właśnie taki. Skoro mój Mikołaj ma już wąsa, to wypadało, żeby miał czerwonego nochala, bo jest zimno, nie? Tak, mamy już czerwony nos. Jak mamy czerwony nos, robimy mu czarne oczka. Tu jest ważne przy tej pracy, żebyście Państwo mieli dobre nożyczki. Także proszę pooglądać w domu, żeby były dobre nożyczki. Mamy jedno oko i za chwileczkę wycinam drugie. Mamy już gotowego Mikołaja. I proszę Państwa, mamy częściowo już zrobioną torbę, ale można jeszcze naszego Mikołaja ozdobić dalej. Także możemy to zrobić ozdabiając choinkami, ozdabiając gwiazdkami, według własnego pomysłu. Ja może zrobię mojemu Mikołajowi, zrobię choinki. Tnę sobie na mniejsze kawałki. Robię sobie kawałki na pół i wycinam choinkę. I w ten oto sposób mam choinkę do ozdobienia. Możemy choineczkami ozdobić. Jedną zrobię jasną, drugą zrobię, znaczy jedną zrobiłam ciemną, teraz zrobię jasną. Teraz tam będzie gorzej, bo jest bardziej, jest grubsza. Grubszy płatek filcu.
Także proszę Państwa, pokazuję takie najprostsze choinki. Można zrobić bardziej skomplikowane, które bardziej tam wycinamy, ale ja myślę, że jak takie zrobimy, to też będą fajne. Skoro mamy choinki, każda choinka musi mieć oczywiście pień. To robimy pnie do choinek. I proszę Państwa, ze świętami kojarzą nam się jeszcze. Można zrobić gwiazdki, nie trzeba. Ja myślę, że nie można przesadzać, za dużo też ozdób, ale myślę, że taka torebka będzie fajna. Oczywiście wszystko jak wycięliśmy, mamy klej Wikol i kleimy. Także dziękuję Państwu bardzo i do zobaczenia ponownie.